Proszę Państwa, lewica zaczęła od czterodniowego tygodnia pracy, ale to był początek rewolucji. W przyszłości plan jest jasny. Nasze hasło to jednodniowy dzień pracy. W nowym modelu gospodarki weekend zaczyna się w środę rano, w czwartek już odpoczywa głowa, w piątek odpoczywają nogi, a w sobotę na grillu odpoczywa rozum. Natomiast w niedzielę odpoczywa wątroba. W poniedziałek, no cóż, już przygotowujemy się psychicznie do powrotu do niestety kierata pracy, bo przypominam, że nasz plan zakłada pracę we wtorki właśnie. We wtorki od 9 do 11. Oczywiście włącznie z przerwą na lunch. Dla młodych wchodzących na rynek pracy dopiero co wprowadzamy nowość. Emerytury tak zwane prewencyjne. Żeby się nie zmęczyli, dostaną je zawczasu, zanim znajdą pracę. Warunek jeden, 0 dni przepracowanych. I na koniec dobra wiadomość dla pracodawców, bo o nich myślimy przede wszystkim. Jak już się nam uda skrócić tydzień pracy do jednego dnia, to wy oczywiście zawsze sobie możecie wydłużyć dobę do 7 dób. No ale żeby obrobić 7 dób, to trzeba mieć końskie zdrowie. Także wybór należy do was. Halo? Kurka wodna, no, żeż kurcze blade.